Dzień dobry Państwu, dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i odniesiemy się do bieżących wydarzeń w Republice Francuskiej, albowiem elity, elity obecne tego państwa, lewacko-masońskie, a tak naprawdę komunistyczne, nie nazywają już Francji Francją, tylko jakąś republiką, a republika to nie jest państwo, tylko jedna z form rządów i niczym więcej. Czyli widać, że Francja obecnie jest niczym więcej niż tylko fikcją. A jaką fikcją widać obecnie? Gdyż ulicami rządzą gangi wyrostków, albo świeżo przyjezdnych, albo potomków przybyszów ostatnich kilku dekad. I co w tym momencie widać? Że cała polityka e, multikulturalizmu i tak zwanego wzbogacania e, skończyła się na tym, że we Francji teraz niekontrolowanie wydziela się C O dwa, bo palą się samochody, palą się budynki, palą się miasta, całe przedmieścia. Jakoś ekologowie nie krzyczą, nie mówią, że imigranci robią za dużo śladu węglowego. Widzę straszną nieścisłość. Coś się nie trzyma. Tylko oczywiście zaczynają znowu mówić, że coś policja była niedobra, bo kogoś tam rzekomo zastrzeliła. Czy to jest prawda, czy nie, też się już nie dowiemy, bo obecnym mediom, jak już widzimy, przez ostatnie lata ufać w ogóle nie można. Ale nawet jakby się stało to, co mówią, nie usprawiedliwia to tego, co się oczywiście dzieje. W związku z tym mamy kolejny przykład klęski ostatnich kilkudziesięciu lat polityki społecznej, opierającej się na niekontrolowanym ściąganiu przybyszy z zewnątrz w imię wypełnienia braków siły roboczej, jakby ci ludzie byli bardzo robotni. Nawet żeśmy nie ściągali elit z tych krajów jako zachodnia Europa, w sensie z których żeśmy tych ludzi ściągali, tylko ściągaliśmy w większości margines społeczny, którego te kraje nie chciały. I się dziwimy, że margines społeczny czy tu, czy tam został dalej marginesem społecznym i nic się nie zmieniło. To, to wiecie, nic się nie zmieni. Nie na darmo przed wojną się mówiło, że garnitur dopiero w trzecim pokoleniu pasuje, jak ze wsi do miast się wyemigrowało, a przeważnie się emigrowało ze wsi do miast w ramach tej samej cywilizacji i kultury, a ci ludzie są z kompletnie innej cywilizacji. To tym bardziej tych pokoleń musiałoby upłynąć więcej. Może by garnitur pasował, a, ne, a ja powiem inaczej, najprawdopodobniej nie. Gdyż nie mają takiej ani chęci, ani pojemności, by się dostosować do zachodnich wzorców i nie ma co się z tym ukrywać, teraz to pokazują. Paraliż oczywiście struktur państwowych i policyjnych francuskich, paraliżowanych strachem oraz ideologią, e, pokazuje, że to państwo <laughs> jest już na wykończeniu. E, ja tylko się z tego wszystkiego śmieję, gdyż emisja C O dwa rośnie, jakoś ekologowie siedzą cicho, nie krytykują e, przy, przyjezdnych yy, mahoniowych księciów i mahoniowych księżniczek, którzy rozrabiają po całych ulicach. Ogólnie tylko należy popatrzeć na to ze śmiechem i z politowaniem. Jak to się skończy? Łatwo przewidzieć. Skończy się wykrojeniem kolejnych obszarów państwa francuskiego, nad którymi państwo francuskie straci kontrolę. Powstaną małe ośrodki władzy bandyckiej złożone z ludności imigranckiej, najczęściej połączone więzami klanowymi i, i jakąś tam prymitywną wersją religii muzułmańskiej, też uprymitywnioną i uproszczoną. Coś w rodzaju może Almohadów i Almorawidów, albo nawet jeszcze prościej. Gdyż wątpię, żeby nawet prosta wersja islamu mesjanistycznego, jaka rozwinęła się u Berberów swego czasu w jedenastym wieku na terenie dzisiejszego Maroka i Algierii, była dla nich możliwa do przyjęcia, gdyż nawet taka wersja, podejrzewam, będzie dla ich mózgów zbyt skomplikowana. Więc będziemy mieli jakieś wycinki oparte na nienawiści i pretensjach i oczywiście lenistwie. No ale Francuzi zbierają to, co sobie zasiali. Podobne wydarzenia przewiduję w najbliższym czasie w Belgii, w Holandii, w Anglii oraz w Hiszpanii. Nie ma co się dziwić. I też nie ukrywajmy się, niedługo to się rozleje do Niemiec. My się powinniśmy martwić, co nasi wymuszeni sojusznicy Ukraińcy, których mają, mamy u siebie, czy przypadkiem nie wezmą <laughs> przykładu ze swoich mahoniowych kolegów z zachodniej Europy i nie zaczną rozrabiać u nas. Powinniśmy się tym zainteresować zawczasu, dopóki się nic nie dzieje. Albo niewiele się dzieje u nas. Nie, wró- nie wróżę raczej dobrze, zwłaszcza Zachodowi. Widać, jak wzbogacanie kulturowe i te wszystkie głupoty yy, po prostu idą w łeb i państwa te produkują w końcu trochę więcej śladu węglowego, gdyż tego śladu węglowego najbardziej przeciwko niemu szaleją państwa zachodniej Europy. Europa do tej pory, zwłaszcza Unia Europejska, najmniej go produkowała ze wszystkich większych organizmów państwowych i ponadpaństwowych. Teraz to się trochę zmieni dzięki mahoniowym księciom i księżniczkom. Zobaczymy na jak długo, ale pewnie na długo. Nie, we Francji jest dużo do fajczenia, to jeszcze nie jedno się sfajczy. I należy obserwować. Dobrze, oczywiście postarajmy się, jeśli będzie można zrobić u siebie porządek, a potem weźmy popcorn, uzbroimy zachodnią granicę i patrzmy, co się dzieje na zachodzie. Jak ładnie z, dwu, jak ładnie z dwutlenkiem węgla uchodzą do nieba Francja, Niemcy, Holandia, Belgia, Luksemburg i Skandynawia. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.